Bez poparcia swoich słów własnym doświadczeniem, a nie tylko cudzym. Dziewczyna lat 17.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziękuję za to pytanie, które stanowi jakby taką preambułę, pewien wstęp do naszych dzisiejszych rozważań na temat rodziny, rozważań prowadzonych z samego założenia w kategoriach wiary. Ja bym chciał nawet to pytanie bardzo ważne nieco rozszerzyć. Tu nie chodzi tylko o problem wychowania, ale mówienia także właśnie o małżeństwie i rodzinie i stąd niekiedy zarzut, co ksiądz, tym bardziej biskup, może o tym powiedzieć, żyjąc w celibacie. I jako odpowiedź dam to, co napisał wówczas bardzo młody biskup pomocniczy krakowski Karol Wojtyła, kiedy w roku 1960, a więc już ponad pół wieku temu, 53 lata temu dokładnie, publikował książkę Miłość i odpowiedzialność. I zdając sobie sprawę doskonale z tego, że ten typ zarzutów może mu być postawiony, pisał tak. Źródłem mojej refleksji są jakby takie dwa strumienie. Pierwszym jest doświadczenie pośrednie. Pośrednie dlatego, że jako duszpasterz staję, i tu prawie że cytuję dosłownie jego stwierdzenie, częstokroć oko w oko z problemami seksualności. Właśnie jako duszpasterz. I co więcej, to, że stoję wobec tych problemów, wskazuje jednocześnie na to, że nie jest to sprawa jednostkowa, wyjątkowa danego człowieka, danej rodziny czy małżeństwa, ale rozszerza się poprzez nieraz bardzo szeroki krąg osób, z którymi mamy do czynienia, z którymi się spotykam. Nie jest to zatem moje spojrzenie tak jednostkowe i tak szczegółowe, jak byłoby w przypadku na przykład lekarzy. Ale jest. A za tym gdzieś jeszcze w tle stoi przecież doświadczenie mojej rodziny, z której wyrastam. I drugie źródło, czy drugi strumień, to Ewangelia i przedłużenie jej Ewangelii poprzez nauczanie Kościoła. To jest bardzo ważny, bardzo istotny moment Poprzez który ja nie tylko mogę i mam prawo, ale w jakiejś mierze obowiązek zajęcia głosu w tych bardzo ważnych sprawach. To odwołanie się do książki Miłość i Odpowiedzialność jest jakby w jakiejś mierze odpowiedzią i na to pytanie, które zostało przed chwilą postawione, i próbą wyjaśnienia, dlaczego ja dzisiaj staję wobec Was, moi drodzy, właśnie żyjących w małżeństwach, w rodzinach, wobec młodzieży i dzieci i o tych sprawach związanych właśnie z tym tak ważnym zagadnieniem pragnę coś powiedzieć. I jakby przedłużenie tego, co pisał Karol Wojtyła w książce Miłość i Odpowiedzialność. Jego nauczanie już jako papieża Jana Pawła II. Nauczanie, które chciałbym sprowadzić do trzech takich stwierdzeń będących pewnym kluczem także naszego dzisiejszego myślenia. Pierwsze stwierdzenie, które znajdujemy w jego pierwszej programowej encyklice Redemptor Hominis z 1979 roku. Drogą Kościoła jest człowiek. A więc wszystkie sprawy ludzkie wyznaczają też drogę, którą musi kroczyć sam Kościół i jego nauczanie. Kilkanaście lat później, w roku 1994, publikując słynny list do rodzin, Jan Paweł II napisał, że rodzina jest drogą Kościoła. I to drogą pierwszą i pod wieloma względami najważniejszą. Owszem, człowiek, ale człowiek wyrastający z rodziny i w rodzinie osadzony. I po trzecie, też stwierdzenie wzięte z jego listu do rodzin. Odwołując się do pewnych haseł oświeceniowych, Jan Paweł II stwierdził: nieszczęściem współczesnej cywilizacji, całej nowożytności współczesności jest to, że uważa się, że być bardziej człowiekiem znaczy być tylko człowiekiem, bez odniesienia go do Boga, I do nauki o człowieku, o rodzinie, o małżeństwie, jaką nam przekazał Pan Jezus w swojej Ewangelii. Właśnie chodzi o to, żeby także dzisiaj starać się odejść od tego swoistego ograniczenia, które sobie świadomie czy podświadomie narzucamy, ograniczenia, by mówić o człowieku i próbować go zrozumieć tylko i wyłącznie w kategoriach własnego rozumu. Nie. My chcemy przede wszystkim na tego człowieka, który kroczy drogą rodziny i małżeństwa, spojrzeć przede wszystkim w świetle nauczania Pana Jezusa, właśnie dlatego, że jest to nauczanie najbardziej istotne, najbardziej głębokie i właśnie ono daje tę możliwość jedyną i ostateczną, że jeżeli człowiek pójdzie za tym nauczaniem, naprawdę będzie bardziej człowiekiem.